dwadzieścia procent rabatu na produkty marki Boker z kodem Vademecum dwadzieścia na stronie togo kropka com kropka p l. Serdecznie zapraszam.
Cześć, dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Cześć Maćku.
Cześć Piotrze.
A co ty my tu dzisiaj będziemy robić?
To ty mi powiedz.
No to ja Ci powiem. Słuchajcie, zmiany, zmiany, zmiany. Nowy rok, nowi sponsorzy, nowe firmy, nowe celowniki. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to rok marki Pulsar. To właśnie ten Thermion dwa, a dokładnie X P pięćdziesiąt z L R F towarzyszył mi w moich łowach, w moich nocnych łowach. Byłem z nim na wielu polowaniach i kilka lisów z niego położyłem. Nie udało mi się tak naprawdę upolować żadnego dzika, dlatego że poluję w strefie A S F-u i tego dzika u mnie jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Ale wracając do tematu. Mamy w tym roku, dalej współpracujemy z firmą Schulz Larsen, i, czyli z salonem Deer w Opole. I to właśnie na moim Schulz Larsenie zagości nowy celownik. Więc pora, Maćku, teraz na Ciebie, żebyś starego Pulsara...
A jaki celownik chcesz montować, bo to, to mnie ciekawi.
Sta-, a to dowiesz się, a dowiesz się wszystkiego w swoim czasie, nasi widzowie też zobaczą.
<laughs>
Czy, czy najpierw zdradzamy tajemnicę i potem będziesz wszystko składał?
No i tak muszę wiedzieć, co mam robić, jaki to celownik i tak dalej.
Jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądają zmiany w tym roku, ja Wam powiem, że są ogromne. Do tej pory mój celownik sprawował się całkiem nieźle. Było naprawdę z niego świetnie widać, ale coś, co założymy teraz, ma być mega petardą, jak to e, mawiają w internetach. Ma powalać na kolana. I powiem Wam tylko tyle, że kiedyś mieliśmy z Maćkiem coś o podobnych parametrach, ale nie była to luneta. A tu mamy celownik i nie będę was już trzy-, nie będę was już trzymał w napięciu i Maćka też, bo Maciek tam jednym okiem widzi.
Mhm.
Uwaga! Weszło nowe.
Jak na lepsze to jest tylko jedna opcja. <laughs>
Jak na lepsze to jest jedna opcja, czyli co obstawiasz?
Jeżeli chodzi o Pulsara, no to X L pięćdziesiąt. No.
Dokładnie. W tym roku będziemy polować, ja będę polował z Pulsarem X L pięćdziesiąt L R F. Czyli można powiedzieć, że to trochę merger włożony w optykę, czyli w sensie w, w lunetę.
No poniekąd chyba tak, no te same parametry ma.
Hmm? Opara...
Ciekawe, ciekawe jak e, będzie widać przez ten celownik. Zobaczymy.
No właśnie, no bo problem...
Znaczy ja już wiem, nie?
Znaczy wiesz co, ja, nie, ja nigdy nie patrzyłem przez tego mergera, przez tego Pulsara, przez mergera tak, przez Pulsara, nie, przez, przez Pulsara w sensie przez Thermiona nie.
Ale <laughs> Thermiona.
I powiem Ci tylko tyle, nie oglądałem filmów w internecie, chociaż przeglądałem, jak polował jeden z moich kolegów z tym, jednak pamiętam, ja wiem dobrze, że to, co to jest nagrywane, to nie jest to samo, co widzi nasze oko, więc też się tym nie sugerowałem, więc oko widzi lepiej.
Oko lepiej widzi.
A, no to co? To jak chcecie poznać parametry, czym się różnią te dwa urządzenia, to ja już za chwilę Wam przedstawię, a Maciek w tym czasie zajmie się szybką wymianą.
Okej.
No to co? Do dzieła! Skoro Maciej się wziął już za montaż celowników, no to teraz ja porównam te dwa urządzenia. Rozdzielczość w X P pięćdziesiąt to detektor sześćset czterdzieści razy czterysta osiemdziesiąt. W X L pięćdziesiąt detektor jest już H D, czyli tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. I mógłbym powiedzieć, że to jest ten sam detektor, który jest w mergerze. Oglądaliście test mergera, więc widzieliście, jak to wszystko pięknie wygląda. A jeżeli chcecie obejrzeć ponownie, to oczywiście link do odcinka o mergerze jest u góry, ale idziemy dalej. W Pulsarze X P pięćdziesiąt matryca ma jeden piksel wielkości siedemnaście mikrometrów, w X L pięćdziesiąt dwanaście mikrometrów. Zakres powiększeń w X P pięćdziesiąt powiększenie miałem od dwóch do szesnastu razy, a w X L jest od jeden siedemdziesiąt pięć do czternastu. Mniejsze powiększenie startowe daje nam e, ogromne pole widzenia, no bo przecież e, więcej będziemy widzieć, jeżeli to powiększenie mamy mm, od razu mniejsze, a potem możemy sobie je e, zwiększać. Deklarowany zasięg detekcji, jaki jest podany w instrukcji, to przy Pulsarze X P pięćdziesiąt to tysiąc osiemset metrów, a przy X L pięćdziesiąt to aż dwa tysiące trzysta metrów. Przy czym musimy pamiętać, że polujemy na odległości do dwustu metrów, więc dwa tysiące trzysta metrów to jest ogromny zasięg. Czułość termiczna N E T D w X P pięćdziesiąt jest poniżej dwudziestu pięciu milikelwinów, w X L pięćdziesiąt poniżej trzydziestu pięciu milikelwinów. Powiększona pamięć wbudowana w tych urządzeniach była szesnaście, a teraz jest sześćdziesiąt cztery, czyli rzeczywiście jest sporo powiększona, no ale wiecie, jakość H D wymaga większego miejsca, więc zostało to zrobione. X L pięćdziesiąt posiada już moduł Bluetooth, który łączy się też ze sterownikiem. W X L pięćdziesiąt w zestawie są dwa akumulatory A P S trzy
plus A P S dwa. X P pięćdziesiąt miałem tylko jeden, A P S dwa. W X L pięćdziesiąt jest trochę krótszy czas działania, więc mógłbym powiedzieć, wrzucam kamyczek do ogródka, ale e, czy aż tak mocno? Jest to różnica godziny, czyli X L pięćdziesiąt siedem i pół godziny, a w X P, e, a w X P miałem e, osiem i pół godziny, więc ta godzina dłużej. Musimy pamiętać, że tak naprawdę mając urządzenie do obserwacji, korzystając z innych urządzeń podczas polowania, no tak naprawdę to te siedem i pół godziny to naprawdę całkiem sporo. Dobrze, to tyle tego porównania. Skupmy się i zobaczmy, co tam, jak tam idzie robota Maciejowi.
Poszło.
Szybciutko.
No, ale musimy, musimy Wam zdradzić też jedną ważną rzecz.
Akurat,
Jak testowałem Schulz-Larsena, miałem dwie obejmy, a w tym momencie mamy już założoną szynę Picatinny ze względu na...
znaczy dwie, dwie kostki miałeś, tak?
Tak.
A, a montaż się nie zmienił. Generalnie zmieniło się to, że nie mamy dwóch kostek, tylko mamy długą, całą szynę Picatinny.
Mhm. Dokładnie. Dzięki temu też możemy, e, będziemy mogli tą optykę zmieniać szybciej i będzie nam e, wygodniej, nie?
No i inne celowniki też będą e, lepiej, bardziej pasowały.
Dokładnie. A, czyli szyna Picatinny e, ważna w tym wypadku.
Przesunęliśmy obejmę do tyłu z uwagi na to, że jak była kostki, były in, inaczej były chwycone.
No właśnie, poopowiadaj. Mhm.
Stąd, stąd ten montaż.
Mhm.
No cóż, im szerzej złapane obejmy, tym lepiej.
Tym lepiej, dokładnie.
Także to tam wiadomo, logiczne. Tutaj zbliżyliśmy się bardzo mocno do, bardzo blisko do, do szyny.
Mhm.
W momencie, kiedy mamy luz na slocie szyny, to no, kasujemy wiadomo go do przodu, więc, więc zrobiliśmy to
Kasowanie do przodu rozumiem, że zakładając pcham maksymalnie do przodu i, e, i dokręcam.
tak. No, osiowość obejm była wcześniej robiona, więc myślę, że tu się za dużo nie zmieniło, więc będzie ok.
Mhm. Jasne.
Zresztą mamy już doświadczenie takie, że żadnych właściwie śladów na tych celownikach nie robimy.
Dokładnie. E, powiem Wam tylko tyle. Bardzo jestem ciekawy tego zestawu, bo oprócz, oprócz broni, oprócz, e, oprócz nowego Thermiona, dodatkowo też e, jesteśmy wyposażeni w, w dobry tłumik, więc, e, więc można powiedzieć, jeżeli pójdziemy na polowanie sanitarne, na odstrzał sanitarny dzików, to dodatkowo też założymy tłumik i jestem bardzo ciekawy, czy, Termo w połączeniu z tłumikiem, który jednak będzie przechwytywał część energii, a przez to też będzie cieplejszy. E, czy on będzie mi robił tą taką smugę, taki ala, ala miraż? Mam pomysł, e, co zrobić, żeby tego nie było i nie będę tutaj kupował nie wiadomo jakich neoprenowych rzeczy. Zobaczycie, e, zobaczycie moje rozwiązanie, takie mógłbym powiedzieć prywatne, wymyślone przeze mnie. Podejrzałem to trochę, powiem Wam szczerze, przez podobną rzecz była zrobiona osełka firmy Helle. Dostałem taki fajny upominek podczas w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na I W I E od...
Jak dobrze nagrzejesz tłumik, sorry, że ci przerwę, to i tak będzie, yy, i tak będzie to widoczne.
No tak, Maciek, zgadza się, ale na polowaniu, dokładnie, na polowaniu nie oddaję dziesięciu strzałów, więc będę chciał zrobić, pokazać Wam trochę inne zabezpieczenie tłumika, a przy okazji myślę, że to też może być, może też wyglądać i estetycznie, i, i fajnie, ciekawie.
<laughs> Ale na polowaniu nie oddajesz dziesięciu strzałów. No.
Co jest w pudełku Pulsara? Słuchajcie, nie będziemy Wam o tym opowiadać, bo przecież dobrze wiecie. Tak naprawdę jest też w opisie naszego filmu pod spodem wszystko to, co jest zawartość kupując tego, tego Thermiona, jest zawartość pudełka opisana w opisie filmu. Brakuje nam tutaj w tym momencie tak naprawdę założonej tylko gumki, ale możemy ją... O właśnie, będzie pasowała z poprzedniego modelu?
Oczywiście, że tak.
No oczywiście, że tak.
Po co to zmieniać?
No dokładnie, okej. Dobra Maciej, czyli co? E, mamy wszystko gotowe.
No teraz musimy e, sprawdzić oś układu celowniczego, tak, z osią lufy, jak to będzie wyglądać, ale znając markę Schulz-Larsen, no i Pulsara w sumie też, gdzie ta oś zawsze była, no, mała korekta będzie zerowania na sucho i następnie będziemy strzelać.
Mhm. Mhm. Okej.
Mamy tutaj taki termiczny, termiczny target, gdzie, gdzie będziemy mogli do niego postrzelać, aczkolwiek przy X L-u wystarczy czarny, czarna tarcza, tak, no, chociaż przy tych temperaturach teraz to wiadomo jest zimno, więc, więc jest trochę gorzej, ale przy wysokiej jakości termowizorach, mówimy o celownikach, nie potrzeba właściwie tych punktów, wystarczy czarny punkt z białym środkiem po prostu i to jest już też widoczne.
Mhm. Naprawdę? No nie miałem. Mhm. Okej. Powiedz Maciek, bo ty tak naprawdę tych celowników, w sensie mówię tu o celownikach Pulsara, miałeś już trochę w sklepie, masz tych celowników trochę w sklepie i ty już wiesz, o czym tutaj rozmawiamy. Ja dziś przyszła paczka i celowo nawet nie wyciągałem, nie mamy tutaj, go nawet nie odpalałem, więc nie mamy akumulatora włożonego, tak, więc ja nie wiem, czego się spodziewać.
No nie mam akumulatora też dodatkowego. Też.
Wiem tylko, że mam się spodziewać tego, czego po mergerze, czyli wielkie wow. Weź mi zdradź, będzie to wielkie wow?
No myślę, że Przez tego mergera, tak, czy mergera, tak, obserwowaliśmy.
Merger, merger, jak zwiecie, tak zwiecie. Nie? No.
No, jest duża różnica. No, jest duża różnica.
Myśl, wiesz, no sama, sama, same porównanie, które zrobiłem podczas twojego montowania, no już pokazuje jakieś różnice między jednym celownikiem a drugim.
Teoria teorią, w praktyce wiadomo, wychodzi różnie, ale tutaj w tym przypadku jestem, myślę, dobrej myśli w ogóle.
No właśnie, praktyka, praktyka. Słuchajcie, no to co, nie będziemy przeciągać, bo jak to, jak to ktoś kiedyś powiedział, krótkie filmy oglądają się lepiej, bo <laughs> spędzamy mniej czasu na ich obejrzeniu, więc nie przeciągamy, zabieramy to na strzelnicę, trzeba przystrzelić i... A zostawiamy na Sako, tak jak do tej pory było?
No, do lufy amunicja pasuje, więc nie ma co zmieniać.
Czyli co, w tym roku będzie Schulz Larsen na, na Sako plus, plus Thermion X L.
X L. Najwyższy termin jaki jest.
No ja jestem wyższy, bo ja mam, ja mam X X L.
Model. No tak. <laughs>
<laughs> A ty? L?
Jestem L.
Ty jesteś L, ty to jesteś szczuplaszek. Dobra, kończymy. Cześć, Dashboard, do zobaczenia. Idziemy strzelać.
Dashboard.